Dzień dobry. 4:54 rano, 10 sierpnia, niedziela. I 5:43. Woda się wchłania. Mgły przestało padać. Jedziemy. Idziesz? I to jest mój dystans.
Nie będzie zamknięty.
O, sprawdź swój numer startowy. A tu masz regulamin.
Kategorii?
No, poczekaj.
Masz kategorię wiekową.
No i co? No to jest dokładnie mała.
No, zobacz, jesteś w biurku.
A jestem? O, proszę.
Teraz rozłazina jesteś. W kategorii wiekowej jesteś 50-59.
Adventure. Dobrze.
Tutaj.
To kobiety, a tu M.
K50.
No dobra.
M, tak.
R, to Expedition, to Adventure jest tu. Widzisz? A gdzie jest lista startowa?
A w sumie 27 km jako takie dzisiaj luźne rozjechanie. I wtedy ta tasiemka z logotypem firmy Garmin, naszego kompletu szkolnego.
Kolarskie espresso się robi. Coś tu kapie, ej. Jakaś mrzawka.
Mhm.
No. Kunie. Kapie. Ale jak?
No w deszczu jeszcze nie robiliśmy kawy.
Z tej chmury. Chyba już wszystko, bo to nie było dużo wody, nie?
No cóż.
Pada deszczyk, pada.
Sławek Zdrój do pierwszej wrócimy w tym roku już w tym roku zapraszam serdecznie do Sławowa Zdrój. Tutaj się Grzesia, Odbycie na tam wersję, Alicja Antoni za 3 minutki, niemal niespełna 2 minutki, a na potem w lewo Audi będzie was pilotować, będzie cały czas przed wami, więc spokojnie, do startu mamy 40 sekund. I tak jak wspominałem, procedura startowa będzie wyglądać w sposób następujący. Ja odliczam od 10 w dół i na mój sygnał ta tasiemka pójdzie w górę. Potem przejeżdżacie wy. No i zaczynacie przygodę, zaczynacie zwiedzanie nieodkrytego, zaczynacie odkrywanie przepięknych terenów Wysoczyzny Elbląskiej i gminy miasta Pełkice. Do startu mamy już w tym momencie tylko 15 sekund. Więc powolutku zaczynamy odliczanie. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i start!
I pojechał.
I poszli konie po betonie.
Ha.
Na mecie zameldował się kolejny zawodnik, jest nim Michał Sawicz. Dystans 26 km, Adventure. Czas na mecie 1 godzina na linii mety. Warto nadmienić, że Mariusz na co dzień zaopatrza nas w statuetki, więc statuetki, które będziecie dostawać na zarówno w dystansie Adventure, jak i w dystansie Expedition wyszły spod ręki meldującego się właśnie na linii mety Mariusz.
Zobacz, mała. To jest jazda, rower jak. A nie taki straszny. Ale błotem rzucało.
I uwaga.
Kanapeczki niskowęglowodanowe.
Sława Mistrza Mazowieckiego. Zapraszamy tutaj po mojej lewej. Zapraszam pana burmistrza, pana Józefa Zamojcinia. Panie burmistrze, proszę tędy. Zapraszam pana Mariana Kaczmarka, pana Mariana Kaczmarka, Gabi Polska, sponsora tytularnego.
Trzecie miejsce Open w wyścigu gravelowym, ale w podkategorii rowery niegravelowe, czyli MTB. Trzecie miejsce Open, pierwsze miejsce w kategorii M50. Jeszcze to sprawdzę, ale podejrzewam, że mam również, gdybym jechał na gravelu, też bym miał pierwsze miejsce w kategorii M50. Postępy są. Podium nie było, bo nie było dekoracji tego dystansu, jako że wyścig był gravelowy. Droga impreza, 189 zł wpisowe, bilet, więc drogo. W pakiecie startowym paczka makaronu. Medal ładny. To tak, trasa też fajna. Ale szczerze to chyba nie wart tych pieniędzy ten wyścig był, chociaż zajął on dobre miejsce. Pozdrawiam. Jeszcze dopowiem, w regulaminie wyraźnie było napisane, że dystanse, wróć, wyścig brany, wróć, że wyścig na rowerach innych niż gravelowe nie będzie brany pod uwagę do klasyfikacji głównej, generalnej, a zatem nie będzie też dekoracji. No, nie doczytałem tego wcześniej, no ale trudno. Tak czy inaczej, miejsce open, gdybym jechał na gravelu, miałbym piąte, a drugie w kategorii wiekowej. Też dobrze. Pozdrawiam.